No chciałem pozdrowić Seicento, który będzie połamaną, połamaną miał nogę w sobotę, także tyle ode mnie, nie? Pozdrawiam.
Kanał chcę otworzyć.
Serio?
No, serio.
A, Sequento w strachu, bo...
A co dalej?
Chyba będzie trzeba rozwiązać największy konflikt. Siemaneczko, jest godzina dziesiąta piętnaście. Zapraszam wszystkich serdecznie do dzisiejszego odcinka. Dzień ze mną. Miałem robić wstęp z Hubertem, ale jak zwykle trzeba na niego czekać.
A few minutes later.
Ja mu drzwi nie muszę otwierać, bo on wchodzi jak do siebie. O, i o wilku mowa.
Jest. Sorry widzowie, ale słuchajcie, spóźniłem się z tego względu, że ostatnio jak dodałem na Twittera swój face to face z Woźniakiem, to wszyscy mi pisali siema, że mam mordę jak patelnię i stary, teraz dwa treningi dziennie robię, sam gotuję, liczę kalorie, jest sztos.
Jest sztos.
Tak, i nawet jeszcze dzisiaj rano zrobiłem pół godzinki na rowerku. Lecimy się, dzień z tobą.
Gotowy?
Jaki plan? Trening?
Trening, wiadomo, jak za...
Spakowany?
Ta, już spakowany, a widzisz, ku twojemu zaskoczeniu. E, później co, na jedzonko jakieś?
No.
No.
Dobra, widzowie, teraz jest pytanie, dlaczego, bo to są drzwi do pokoju Lizaka. Zgadnijcie, dlaczego są zamknięte.
Na klucz.
<laughs>
Kto zgadnie, to wygra coś od fortuny.
Ostatnio... Nie... Stary, przecież tam wiadomo, że tam jest syf. Ostatnio, <laughs> ostatnio, ostatnio nagrywałem wywiad yy, z Michałem i on dopiero co przyjechał tutaj, nie? Ja pierdzielę.
Ej, ale ja jeszcze mówię do pasty. Pasta, uprzedzaj mnie, jak zapraszasz kogoś do przeprowadzenia z tobą wywiadu do mnie do domu, do mnie do pokoju.
No.
No przecież jakbym wiedział, że będziesz, to bym posprzątał. No.
Ale to jest najlepsze, że w kadrze było czyściutko, no nie? A dookoła Armagedon.
No, ale żeście mi tam namieszali, bo wszystko on podrzucał.
Stary, weź, przestań. Dobra, widzowie, yy, to co? Pijemy sobie herbatkę i lecimy.
Lecimy. Tak.
Widzowie, poznajecie, kto to jest? Potężny Thanos.
No.
Destruktor wszechświatów, nie? Jakoś tak.
Nie, ta, ta, Thanos to był y, szalony tytan.
Galaktyk światów. No ale to był destruktor.
Kto ci tak powiedział?
No Thanos? No przecież ja oglądałem, stary.
Ale to on nie miał takiego tytułu.
No ale ja go tak nazwałem, no.
Aha! No to tak, przecież on połowę uniwersum, nie?
Tak.
Załatwił. Yy, z cukrem?
Nie, bez. Bo fit.
Z cytryną?
No.
Ale nie mamy cytryny.
No to bez. <laughs> Widzicie? To jest gościnność polska.
To ej, to ja ci mogłem zrobić smakową, a nie minutkę.
Nie, dobra, git. Jest okej.
Minutka, najlepsza herbatka. Najtańsza.
<laughs>
Każdy, kto trenuje, robi walkę z dzieniem przy myciu zębów.
A to memy nawet takie są teraz na TikToku widziałem.
No.
Tak.
No tak jest. No weź, kurwa, nie nagrywaj.
Brudas.
Ja, klapeczki, ten... Wszystko jest. Sprzęt trzymam na sali.
Ciekawe, kto, kto tu kogo bajerował, widzowie.
No ale to właśnie nie moje.
Tak? No różowe strzelam, że nie twoje.
Nie, to którejś z dziewczyn, bo tu ten... Mieszkamy w kilku i każdy ma jakby swoją wybrankę.
A, okej.
Także wiesz, no... Ja tu nie wiem, mnie nie kontroluje kto co bierze, tak?
Okay. Wy po prostu bierzecie to, co jest czyste z tego.
Tak jest, no.
<laughs>
Ja tu najrzadziej robię pranie.
Nie dziwi mnie to.
Teraz przegląd w windzie, wiadomo.
Tak.
Za, nie wiem, piętnaście minut max.
To tutaj powstają te groźne zdjęcia?
Tak, tutaj są te groźne zdjęcia. O, czekaj, zaprezentuję.
Lizak, słuchajcie, takie robi zdjęcia zawsze.
I czarno-białe, i czarno-białe.
<laughs>
A, a pasta? Pasta tak.
Nie, nie widziałem jego z fuckerem.
On zawsze fakera pokazuje.
Tak? Ale, ale chyba nie dodajecie na story.
No człowieku, na każdym zdjęciu.
No nie.
No często nie dodaję, bo on ma taki, wiesz, no twarz niewyjściową.
Nie, bo on ma taki ten P R, taki wiesz, dobry.
Bam, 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 Sequento w strachu, bo, bam, bo, bo.
No, ja nie wiem, czy Sequento strachu po ostatnim programie.
Przecież on jest kurwa zesrany człowieku, ja to widzę w jego oczach.
Człowieku, jak on tam normalnie wjechał w ciebie jak dzik w żołędzie.
Ale przecież to było ustawione. Nie no, żartuję oczywiście z tą ustawką, ale y, jest takie powiedzenie, że ten kto...
Nie, śmieję się, śmieję się, śmieję się.
Ała, kurwa. Że ten kto agresją y, tak pała, to znaczy, że się boi.
Albo po prostu go wkurwiłeś i tyle, nie?
No to zobaczcie teraz konfę w poniedziałek, jakie działa odpalam.
<laughs> Tak? Bo, to, bo materiał leci jeszcze przed konferencją, także widzowie ee, obiecał, obiecał.
O Jezu. Czekaj, ktoś dzwoni. Chrzestny. Co tam, mistrzu? Trening jadę, nagrywamy dzisiaj odcinek, dzień ze mną.
Pozdrów chrzestnego.
Chcesz coś powiedzieć tutaj do kamery?
To daj na głośnik.
To czekaj, na głośnik cię puszczę. No.
Tutaj w prawo?
Co ja mogę powiedzieć? Że już mam mówić?
No, coś o... No, możesz mówić, nie, prosto. No, mów.
No chciałem pozdrowić Seicento, który będzie połamaną, połamaną miał nogę w sobotę, także tyle ode mnie, nie?
<laughs> K- króciutko.
Pozdrawiam, ojciec chrzestny.
Bo ja od, od razu ten, po walce wygrywam i z duchem puszczy do was przychodzę, bo dostałem bimber, duch puszczy.
O, to jest podlaski bimber, to jest z moich rejonów.
No, no. No co, rodzinka dzwoni, cały czas y, pyta jak tam. Nakręceni są na Seicento też ostro. Y, no i co?
Ale e, masz chyba dobre relacje z wujkiem, bo często do ciebie dzwoni, zauważam, nawet podczas ostatniego naszego wywiadu dzwonił do ciebie, no nie?
No, no ja z chrzestnym mam bardzo dobre relacje, takie najbliższe w mojej rodzinie. Dobrze się dogadujemy, tam właśnie mówił, że żeby ten duch puszczy w nas nie wstąpił. <laughs> Przypadkiem na gali.
Dobra widzowie, zaraz jesteśmy na sali.
Wchodzimy do naszego królestwa. Fani.
I schodzimy tutaj, słuchajcie, gdzie nie ma zasięgu. Jak tu wchodzicie, to się zero internetu, zero zasięgu.
Tak jest.
I tak trzeba, tu trzeba trenować, nie?
Jeszcze nikogo nie ma. U, dzie u dziewczyn w szatni ktoś jest.
Nikogo? No to jak wy się ten zbieracie trening? Dziesiąta? Dziesiąta czterdzieści sześć, patrzcie.
Chodź, chodź, zapraszamy do szatni.
Nie no, nie no, tak sam jesteś.
Panie, prysznice są, ciepła woda jest. Także niczego tu nie brakuje.
O, dobra, czekamy.
Otwieramy salę.
Ty masz klucze?
A jak?
Tak?
A jak?
No ale słuchajcie, widzicie, kto tu rządzi na Wilanowie. A nie, przepraszam, tu rządzi Alan, bo ostatnio ci szukał i nie było was.
No tak, bo my trenujemy, a nie się szwendamy po ulicach, no.
Słuchajcie, to jest jedyny klub w Polsce, jedyny klub w naszym kraju, gdzie jest ścianka do wywiadów. No nie. Ale i słuchajcie, przyuważcie to, są miejsca na nowych sponsorów.
Na nowych tych, żeby wkleić. No. Dobrze, co?
No. To jest jedna część Akademii, tutaj jest jeszcze druga, nie? To jest strefa do zdjęć. To jest strefa do promocji klubu. Tutaj, słuchajcie, są robione wszystkie zdjęcia.
No.
A również są przygotowani na wyjazdy.
Prawda. Tak.
Okie ciężkie.
No, to jest mega ciężki, stary.
Ile to waży?
Nie wiem. To się tak...
Kurde. To się takie wydaje. Ja myślałem, że to jest plastikowe, nie?
O kurwa! Ja pierniczę.
No tego się nie da tak podnieść.
No bo to jest takie, że bierzesz nad głowę i kręcisz, nie? Tu są te wywiady wszystkie słynne. Nie wywiady, tylko zdjęcia.
Gdzie jest jego sektor?
P.
Jest zajebiste miejsce.
Tak?
No, dobre wybraliśmy.
Ogólnie to zawsze, to też taka, y, taka jest wskazówka dla was, jak kupujecie bilety, to nie kupujcie na płycie, tylko kupujcie sobie na trybunach. Na płycie prawie nic nie widać.
I na, na płycie nic nie widać i na trybunach jest dużo lepsza atmosfera na
No
Tak jest.
galach.
jasne, że tak.
Tak jest.
No, siema.
Elo.
Bliżej do piwa.
Vloga kręcimy.
Zawsze Polska.
O.
<laughs> Zawsze Polska. To się nazywa mocne wejście.
Jak Marianna dzisiaj nastawienie przed programem?
Zawsze Polska, Marianna Schreiber.
Jo, jo. Bardzo dobrze.
Wiesz, że jest to jedyny program?
Najważniejsze, żeby ćwiczyć
No...
O, i Piotrek Piotr
O!
zdrowy
Świerczewski.
O Polsce mowa!
Zawsze Polska!
Zawsze Polska.
Polska nie zginęła.
Marianna, wiesz, że twój program jest jedynym, na który yy, nie mogę przyjść.
Chodźcie tu, do mikrofonu.
<laughs> Czaisz?
A czemu?
Bardzo mi przykro.
No nie wiem.
Marian, zakaz dostałeś?
No nie, to śmieję się, po prostu ktoś tam inny ten się będzie.
Uuu.
Kto?
Już, już, nasze, już nasze wywiady zrobiły taki szum.
A kto tam będzie?
Nie wiem, wiesz?
Szczęście i nieszczęście.
Co?
dziewiątego marca trzy, idziemy po trzy zero dla Akademii.
Czyli po
trzy zero.
No.
piłkarsku na hat-tricka.
O.
Trzy osoby, a bo jeszcze Minda jest, no tak.
Jeszcze Minda. Tylko nie wiadomo, czy przyjdzie na trening.
Co ja ci
I ja powiem jedną rzecz.
Wczoraj z tego kciuka rozwaliłem na tym kurwa głupim.
Jeżeli ktokolwiek powie źle na tą akademię, to będzie się mierzył z tą pięścią.
Pokaż biceps lepiej.
I z A B W.
Pegasus!
A B W.
Każdy już ma Pegasusa.
Każdy ma Pegasusa, nasz wróg.
Wszyscy mają Pegasusa, my już wiemy, co wszyscy myślą. Ja zawsze jestem dwa kroki naprzód, zawsze.
Tak. Wiesz? Hubert, ty też masz za ten wywiad.
Ja wiem zawsze, co Hubert chce powiedzieć.
A właśnie, to ej!
Hubert też ma Pegasusa.
Dlatego ja mam szumy w telefonie od czasu naszego wywiadu.
I w mikrofonie.
Tak, rozłączacie czasami?
Tak!
No.
Ale jaja, widzowie, nie zadzierajcie z Marianną Schreiber, tak!
A słyszysz też swój głos czasami? Jakbyś rozmawiał na głośniku.
Ja w ogóle cały dzień słyszę swoje głosy.
Ja pierdolę, a szum czasami to...
<laughs> Schizofrenik. Już nasz konflikt się skończył, teraz masz z szalonym reporterem, widziałem.
Tak? Z Tomkiem?
Tak.
Znaczy, wiesz jaki jest y, problem Marianny Schreiber? Problem jest taki, że Marianna Schreiber nie ma z nikim konfliktu, to ktoś ma konflikt z nią.
Z nią. Nie no, my nie mieliśmy, my się śmieliśmy.
Czyli jako swoje alter ego mogłabym właśnie ten, w ten sposób to ocenić.
No.
I z jednej strony to jest niesamowite, bo zobacz, ja nie muszę nic robić, żeby ktoś miał konflikt ze mną. A z drugiej strony ja też gdzieś tam potrzebuję się bronić. Wiesz, też dla mnie to jest słabe, że facet ma na tyle mało godności i honoru, że jest w stanie kobiecie napisać tak poniżające słowa.
A od czego to się zaczęło w ogóle?
A co on ci napisał?
Bo ja nie wiem, szczerze, bo ja tak nie śledzę już tego mocno.
Zaczęło się od tego, że y, szalony reporter chciał wywiad ze mną w grudniu przed pierwszą walką z Moniką.
Aha.
Y, tak, ja odmówiłam tego wywiadu, y, bo ponieważ na X-ie kilka miesięcy wcześniej powiedział, że mam wypier z jego miasta. Y, więc powiedziałam, że no to nie, no to w takim razie nie.
Może chciał przed znakiem nagrywać, rozstawić się Kraków.
Kraków? Kraków?
E, nie, no ja akurat byłam w, w jego mieście, tak, zamieszkania i
Kraków.
No.
stąd on tak napisał.
Nie, no śmieję się.
Napisałam to na X-ie, że ja odmówiłam, to miało bardzo dużo lajków. Nie wiem właściwie dlaczego, czy to jest taki zły człowiek, czy o co chodzi. Nie wnikałam w to, nie wiem. Ja skupiłam się tylko na tym, jak on mnie potraktował. Po czym teraz czytam, patrzę, tak, moje zdjęcie z Muranem zrobione gdzieś tam z przyczajki jakiejś.
Ale teraz? Na dniach?
Tak, teraz wstawił i napisał, dlaczego to nie może być para prezydencka, to raz. A dwa, wstawił moje zdjęcie jeszcze jakieś inne i pisze, że ja jestem damskim Natanem Marconiem, damską wersją Natana Marconia.
Okej.
Więc ja mu odpisałam, że damską wersją to on mógł być w przeszłości, nie wiedząc nawet, że siedział w więzieniu. Yy, I teraz tak, kolejna sprawa jest taka, że zarzucił mi, że jestem na bombie, że ja jestem naładowana testosteronem, że mam wyższy poziom niż mężczyzna, więc mu napisałam, że jego poziom estrogenu jest wyższy niż jakby mój, tak? Rozumiesz, co chodzi? Nie.
No i Marianna dobrze się we frikach odnajduje, co?
No ale to jest też to, co ja powiedziałem tobie na koniec naszego tego drugiego wywiadu, że musisz trochę, żebyś nie przekroczyła granicy, nie?
Nie muszę, tylko mogę, to raz. A dwa,
No tak, no
O!
a dwa, że...
oczywiście, że tak, ale wiesz, ale ja ci tu mówię z dobrego serca teraz, bo już, bo już jesteśmy off camera.
<laughs> Ja raz jesteś na naszym terenie, więc się kajać możesz.
Jedziesz, Piotrek, na, na K S W do Paryża?
Piotrek, my cię bierzemy na K S W do Paryża.
A, Fortuna najlepsza jest.
Ty, jak raz...
Zaprasza nas na K S W do Paryża.
Piotr.
Właśnie Fortuna, słyszałem, że raz w trójkę zapraszacie na K S W do Paryża. Zrobimy wam taki materiał, bo
Ja...
No.
ty, bo ty mówisz po francusku
Zajebisty.
A
Ja jeszcze trochę
biegle, nie?
wiesz, że Piotrek
tak.
Biegle, biegle po prostu.
ma, Piotrek ma obywatelstwo francuskie.
Żypy popą.
Cześć, niech Piotrek po...
No, tak?
A,
Paszport, paszport.
No.
a, a powiedz, że Lizak wygra przez knockout z Sequento.
Wczoraj powiedział, że będzie uciekał w razie co.
Mon copain Lizak, il va gagner.
Ciebie nie było wtedy.
A nie wiem jak powiedzieć przez, przez, czekaj,
Rozmawialiśmy o wojnie w Polsce.
Waga tutaj to jest...
przez K O chyba, nie?
Lepiej nie uciekać, lepiej nie
No.
Po francusku nie wiem jak jest K O.
uciekać.
Kudemon.
Kudemon, Kudemon.
Kudemo.
Wygra przez Kudemon.
Widzowie, tam jest yy, ten plakat Bóg, e, Bóg wybaczy Wilanów nigdy. To było z twojej pierwszej walki, tak?
Tak, z pierwszej walki mojej, no.
Pierwszej walki.
I historia jest taka, Lizak zrobił spotkanie kibiców, no nie? Blisko swojego... Swoje, przemarsz swojego miejsca zamieszkania.
Przemarsz, przemarsz kibiców na halę.
Ja tam jadę, patrzę, są dwie osoby. Dzwonię do niego, mówię, gdzie ty kurwa jesteś? Tejpy mi robią. Mówię, jak ci robią tejpy? Wystawił wszystkich kibiców i my tam czekaliśmy na niego i musieliśmy
Ej, nie, nie,
Byliśmy,
iść sami.
bo
byliśmy
A ty też byłeś, no
czekajcie.
przekonani, tak, byliśmy
tak.
M- muszę sprostować, bo spotkanie było o osiemnastej, a ja o szesnastej musiałem być na hali.
przekonani.
Ale to ty zrobiłeś je o osiemnastej.
Byliśmy przekonani, że on nas poprowadzi, tak jak orszak taki do, do zwycięstwa.
Ej, i nie było dwie osób, tylko z dwadzieścia osób
Ale
No ale to później się
było.
później doszli, doszli, doszli.
zebrało.
Doszli, później się zebrali. Nie no,
Później się
Tak.
ile było Rafciu, Rafciu koniec końców?
zebrało. W sumie to jedliśmy ze dwadzieścia pięć trzydzieści osób szło, no, no,
Mogło być, no.
I z
ale...
Mogło być.
banerem szli.
Tak,
Tak.
No.
tak, to był...
A to jest niesamowite, bo za mną nikt nie idzie.
Tejpy mi robią.
No bo nie robisz przemarszów, słuchaj.
Za mną nikt nie idzie.
Ja słabo planuję czas akurat i dlatego tak wyszło, że tejpy mi już robili.
<laughs> Takie jaja.
Ale przyszedłem na sektor do wszystkich po walce, jak zawsze.
Mamy bardzo ładne zdjęcie, jest u Piotrka w tle, na profilu.
Tak.
No, na Facebooku mam.
Tak?
Ej, a co myślicie, co będą krzyczeć na widowni, jak ja będę wchodzić?
Wypier.
Co?
Nie no, no nie wiem, no Marianna, zależy jak...
Kto nie skacze, ten z policji.
Kto nie wstanie, ten z policji.
O.
<laughs> To tak jak powiedziałaś.
Tak?
Gosie lubią wszędzie, nie? Akurat. A raczej no nie będzie wypierdalaj, bo aż takiego hejtu nie masz, ale tam no ona dostanie większe brawa, tak mi się wydaje.
No ja mogę wam pokazać. Chcecie?
Tak.
Trener jest najlepszy w to.
A, tylko parkietu nie ma. Ej, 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 ej. Ja na parkiecie tak skakałem.
Nieźle.
Jak byłem młody, bo teraz to jestem starym rencistą.
Twarde kostki.
Ile już się znacie?
Ja.
Nie, z, z cztery lata, co z trenerem? Z pięć?
No, znam. Ale...
Trener, słuchajcie, zawsze ma u mnie szacun, bo jako jeden z pierwszych, jak, jak zaczynałem w tej branży, to dał mi wywiad i nie kręcił nosem o zasięgach, nie? No, a potem to była taka symbioza. Ja korzystałem, trener miał sponsorów.
A jak już się rozwinął, to już rzadko przychodzi.
Trenerze, bo dzieci dorastają, jest okres buntu, ja mam teraz ten okres. No.
Aha, okej.
<laughs>
Dobra, ale teraz taki mój, mój styl, uwaga. Mój styl.
Sierpy. Tak.
O!
O chuja masz, kurwa.
Ja pierdolę.
Zapomniałam, że nie masz kasku.
Dobrze.
A bucho boli, nie?
No.
A nie, to było w tył głowy.
Ale ty sobie ten, palca złamiesz.
Nie, bo to było z tego.
Ale na, na walce...
Robimy tak, boksujemy, okopujemy przednią nogę, obalamy do jednej nogi i zdobywamy pozycję, bijemy.
Trenerze, jak Lizak jest przygotowany?
<laughs> Zobaczycie już niedługo. Nie będę nic obiecywał, bo obiecanki cacanki, ale po prostu jest masakra.
O, a właśnie, widział trener wjazd Sequento Lizaka na programie? Widział na pewno trener.
No widziałem.
Jakiś taki króciutki komentarz.
No, króciutki. E, e, Sequento ma chyba za mało ciepła od Kwiecińskiego.
Aha. I tyle.
I, i tyle, i tyle.
I to jest tyle.
To na razie.
Pożegnaj się z widzami.
Na razie widzowie, siła, pamiętajcie, nie dajcie się stłamsić i wmówić sobie, że nie jesteście nic warci, jesteście warci. To wy żyjecie, nikt za was życia nie przeżyje, pamiętajcie o tym.
Fortuna!
Po, e! Jestem Fortuna.
Fajnie, że trenujecie, że się rozwijacie. Proszę nie kręcić, żartuję. <laughs> Dzięki. Brawo. Dzisiaj jest piękny dzień. Czwartek. Koniec tygodnia. Jutro jadę na strzelnicę.
Jesteśmy po treningu, widzowie. Idziemy coś zjeść, porozmawiać, wyluzować się, uzupełnić zapasy.
Tak. Tak.
Piotrek, jak tam trening dzisiaj oceniasz?
Bardzo dobry.
Dobry. Ej, my tam mamy furę.
Z ciężkim.
No wiem, ale jak już szedłeś i rozmawiałeś, mówię, to idziemy ten, zaraz zawrócimy.
To idźcie, uzupełnijcie.
Trzymaj się, Piotrek. Na razie.
Trzymaj się.
Stawiajcie tylko Fortunie.
Tak jest. Fortuna najlepszy polski bookmacher. Tak.
Widzowie, lecimy zjeść chyba bar mleczny, tak?
Tu ten?
A gdzie ty chcesz jechać?
Nie no, do tego baru chcesz mlecznego?
A gdzie chcesz jechać coś zjeść?
To ja z pastą mogę tam chodzić, ale chodźmy na coś lepszego, mordo.
No tak, teraz sianko.
No.
Na co lecimy?
A do manekina nie chcesz na naleśniki?
Ja mogę jechać, no to możemy, tak? Spoko, no to dawajcie, lecimy do manekina.
No, ja to lubię, a mam ochotę.
Ten, widzowie, zamówiliśmy jedzenie. Ja rosołek z Pepsi Max.
Ja barszczyk, a na drugie takie słodkie naleśniczki z ricotą, biała czekolada, maliny, granat, lody śliwkowe.
No, to jest mega dobre, mega dobre.
Trzeba uzupełnić węgle. I lemoniadkę.
Ja jakbym miał wybrać sobie taki cheat meal, to od razu bym poszedł na kepsa.
A wiesz, na co ja mam ochotę teraz mega chodzi za mną? Na kaszankę.
O, stary, taka kaszanka z grilla w tym pazłotku z cebulką, co?
No, o Jezu, najlepsze.
O Jezu. I w ogóle do manekina zawsze jest kolejka, nie? Zawsze jest kolejka.
Tak, bo ja nie rozumiem fenomenu, przecież to nie jest wybitne, ale nie jest tu drogo jak na Warszawę.
Ja też nie rozumiem. Nie jest wybitny. A czy jest dobre? Ocenimy sobie naleśniki. dwadzieścia sześć złotych kosztuje taki...
A to jest dosyć duży naleśnik.
No to to jest...
To nie jest drogo.
Nie jest tak?
Nie, bo idziesz do...
Znaczy no to to jest taka normalna cena, nie?
I, i, idziesz do mister Pancake'a, gdzie masz dojebane pancake'i, ale yy, trochę droższe, to dziesięć piętnaście złotych droższe, nie?
Ale... Aha, okej. Najlepsze jest to, że mi się wydaje, że gdybyś ty z Sequento się nie bił, to byście byli dobrymi ziomkami.
No tak, to na pewno, przecież jest...
No nie? On jest tak, on jest tak spoko mordeczką, że...
Ej, bo on, on nie jest taki jak Alan, on jest naprawdę w porządku.
Mm. Znaczy wiesz, ja Alana też lubię, ale wam tu mówię jawnie, no nie? Także, ale na przykład Sequento ma ten problem, że dużo ludzi go hejtuje w sieci, kompletnie go nie znając, tylko oceniają go po tym tańcu.
Tak, i piszą, że to jest debil.
Tak, tak.
Że, ej, naprawdę, wczoraj oglądałem jego live i tam napisali, że szmato debil, a on jest...
Przecież on nic złego nie robi, ten chłopak.
On, on nie robi nikomu krzywdy i wiesz,
Nic, nic. I też ja z nim na przykład ostatnio rozmawiałem, pracuję teraz w wykończeniówce e, tam w Warszawie. Więc wiesz, normalnie pracuje też sobie fizycznie, dorabia. Kurde. A co dalej?
chyba będzie trzeba rozwiązać największy konflikt.
Z Alanem? Podejmiesz się w M M A? Tam jest duża różnica, nie? Gabarytów.
No to znaczy szybciej w M M A niż w K jeden, nie?
On y, trenuje dłużej niż ty.
Tak. Z trzy razy dłużej niż ja. Przecież Alan to trenuje z dziesięć lat.
A ty ile?
M M A cztery.
Tak? Ej, to jest zabawne, to Lizak trenuje krócej niż na przykład Wiewiór.
No.
Niż na przykład, nie wiem, pewnie nawet niż Amadeusz, bo Amadeusz ile trenuje? Fame, Fame, Fame ma pięć lat, ale wiesz, ale chodzi mi tylko o staż treningowy, no nie?
Ale wiesz, o, o staż, ale oni, nie wiem jak Wiewiór, ale Amadeusz to wiesz, no ty, ja w miesiącu obstawiam, że byłem więcej razy na sali niż on całe życie. Bo ja robię dwa treningi dziennie. Ludzie ze mnie robią takiego zabijakę, ale ja M M A trenuję cztery lata, a dwa lata wcześniej stójkę jeszcze trenowałem.
Tak?
No czyli jest sześć lat około razem.
Aha.
Wiem, że Kwiecińska się boi podjąć Michała, także no chyba no wszystkie, wszystkie yy, statki zmierzają ku jednemu Brzegowi.
No dobra, ale który brzeg? Brzeg Cloutu czy brzeg Fame'u, nie? Bo ty jesteś zawodnikiem Clout, on jest zawodnikiem Fame.
Nie no, chyba to zrobimy u mnie w domu, w Klaucie.
Tak?
Bo ja nie będę pierwszy wychodził.
Aha. <laughs>
<laughs> Chyba u mnie, w Klauciku.
A nie chciałbyś kiedyś spróbować się gdzieś na jakiejś innej organizacji zawalczyć?
Jakbyś. No w fejmie bar- chciałbym, bo ma, rzucona została mi rękawica przez Filipka i przez Kora.
Filipka? Przecież wy się lubicie.
Bardzo się lubimy, nawet byliśmy tu na mieście ostatnio razem.
To o co chodzi?
No sportowa walka, ale to Filip, wiesz, zaproponował K jeden, małe rękawice.
Filip teraz ma ciosa.
No wiem, wiem. Filip ma być na konfie w poniedziałek.
No w piąstkówkach.
No, także wiem, że Filipek y, chce i Koro.
No.
Filipka bardzo lubię, Kora już mniej. Więc no wiesz, neutralny, nie? Także mógłbym zrobić te dwie walki w fejmie, ale wiesz, no myślę o tej Kwiecińskiej, nie? No bo gdzieś tam wyzywa mnie do walki cały czas. Yy, tylko że no, wiesz, trenuje dłużej ode mnie, jest cięższy ode mnie.
No tutaj jest, tu jest konflikt.
Yy, myślę w jaki sposób jakby...
Znaczy nie, on na pewno byłby faworytem moim zdaniem w tym starciu.
No też moim, moim zdaniem też, nie?
I, tu, i tutaj wiesz, trzeba odłożyć swoje relacje koleżeńskie na bok. No nie oszukujmy się, cięższy, większy staż treningowy.
I jedyny z tych wszystkich moich przeciwników ma pojęcie o parterze. Nie, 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 nie byłoby go yy, łatwo zaskoczyć czymś.
Ma, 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 ma. No tak, no już wiesz, no trenuję długo. No zobaczymy. Teraz fajnie, bo jest dużo tych zestawień właśnie w tych freakach, które można zrobić właśnie takie poddymiające. Bo mnie tam na przykład o najbardziej, tak, najbardziej mnie denerwują te walki, wiesz, ktoś przyjdzie i nie, ja chcę pokazać w klatce.
Był taki okres, że nie było dymu.
No nie, tutaj są friki. My chcemy tutaj oglądać show. Ja nie mówię, że każdy musi się wyzywać. Najman teraz fajnie się przebranżowił i, i, i to robi na bekę, nie?
Tak, tak.
No, a nie, że ktoś przyjdzie, usiądzie na konferencji i on mówi, że on pokaże wszystko w klatce. Ja sobie włączę U F C i sobie tam obejrzę ee, dymy w klatce.
No. Chcesz powąchać?
Widzowie, ocena smaku.
Stary, ja jestem mega fanem barszczu. Ba- bardzo dużym.
Ale on, ale on jest tam z czymś, czy nie?
Nie, to jest czysty.
Sama woda.
Jadłem lepsze, ale czuć buraki.
No to barszcz. To co ma być czuć?
Nie no, czasami są takie barszcze, że czuć, wiesz, że to jest hemol, nie?
Rzodkiew?
Bardzo dobry.
Myślisz, że sami go robią? Mordo, proszę cię.
Tego nie powiedziałem, ale powiedziałem, że czuć buraki. Tylko ja lubię taki ostry. Szkoda, że pieprzu nie ma na stole, to bym se popieprzył.
No właśnie lipa. Lipa. Ja to właśnie też lubię takie bardziej pieprzne dania.
Barszcz to musi być ostrzejszy.
Tak. Ja to wszędzie dodaję dużo pieprzu.
A soli?
No, sól też lubię. Ogólnie sól jest y, ten, uzależniająca.
Kurwa, gra ma, grę mam, a pasta dzwoni akurat. Pyszne jedzonko.
Ale jak twoje ładnie wygląda.
No, no tak.
Masakra. Dobra widzowie, próbujemy rosołku.
Puściutki taki. Tak ja. Mm. Dobrze, ale <clears throat> brakuje soli i pieprzu trochę, wiecie?
No tak, no dokładnie. Powinno być na stole sól pieprz.
No, gdyby dać sól i pieprz, byłoby ok.
No, dziwne, że nie ma.
Ale ty, ale twoje wygląda kozak.
No ja to często zamawiam właśnie ten.
Dawaj, test smaku.
A ja wiem, jak to smakuje, no.
No ale, ale, no ale dla naszych widzów.
Ale przecież nie zjedzą przez monitor. Te testy smaku mnie zawsze tak rozśmieszają.
Mów, jak smakuje.
Mmm, biała czekolada. Niam, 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 niam. Sosik jest. Pyk, mascarpone.
Genialne.
Bardzo dobre.
A, a mi nie smakuje makaron. Taki sobie. Taki, bo to jest makaron naleśnikowy, wiecie?
No.
Ale nie smakuje mi. Nie no, brakuje smaku. Sól, pieprz. Maggi. Maggi musi być.
Mhm. W rosole musi, zawsze, zawsze.
Używasz Maggi? Kurde, ja to walę masakra. Z trzydzieści kropel. I wtedy jest elegancki.
Nie no, serio tak dużo dajesz Maggi?
Dużo. Znaczy, no aż tak to może nie, no ale daje dużo Maggi. A to jest takie średnie.
W ogóle zauważyłem, że posz po poszedłeś trochę w taki content z jedzeniem.
Ale do zjedzenia. Mhm. Kanał chcę otworzyć.
Serio?
No, serio.
Smakuj z Hubertem?
Mm. Chuje.
Chuje. Ty bez kitu, dobre.
<laughs>
Ale poważnie? To ci chyba Wuwunio tą nazwę podsunął.
W W, znaczy nie, no to nazwa będzie inna. Ale kanał chcę otworzyć. Także jak na rosół, to nie tu.
Przyjechał do naleśnikarni i się dziwi, że mu rosół nie smakuje.
Coś w tym jest, no. No ale mają w karcie, no to musi być dobre.
No tak powinno być, ale wiesz.
Średni, średni. Brakuje, mówię, Maggi, pieprz, sól i było ok. Ale porcja duża. Ile on kosztował? czternaście złotych. To jak za taką porcję, to moim zdaniem dobra cena.
Dobra widzowie, dziękujemy bardzo. Mamy nadzieję, że dzisiejszy odcinek się wam podobał. Zostawiajcie łapki w górę, komentarze.
Tak, yy, i co? Pamiętajcie, że Clout M M A możecie obstawiać tylko i wyłącznie na Fortunie.
My już lecimy.